A z tej strony Agent. Dzisiaj to jest mój pierwszy odcinek na tym kanale. Odcinki są poniedziałek, wtorek, środa o 15 wlecą na mój kanał, więc zapraszam. Subik, łapka mile widziane. Dzisiaj będę napadał na Cayo Perico. Główny cel to jest rubinowy naszyjnik. Dodatkowych celów wam nie będę mówił, bo bym was zanudził.
Here we are again. There is something special about amphibious landing.
Ale powiem wam, ile tam była wartość. Tam było chyba 1 670 000, coś mi się zdaje.
Before the tropical storm, and from what I hear, Mr.
No, więc zaczynajmy.
Rubio's mood these days, the storm is very tropical indeed.
A i tak jak mówiłem, poniedziałek, wtorek, środa są odcinki na moim kanale.
I'm starting to think your host has unresolved anger issues. Why don't we give him some more, huh?
Wlecą od razu o 15.
Now pay attention. You will reach land soon.
I są do końca wakacji, czyli do końca sierpnia są 3, a po wakacjach będą już 2. 2 będą już odcinki w tygodniu, no.
GPS tracker confirmed. I have your position. I will also access compound CCTV once you are inside.
Więc lecimy. Ja zawsze zaczynam sobie tutaj od tego, od lotniska, bo tutaj zawsze jest, no w sumie tutaj są te dodatkowe łupy. O, tutaj mamy tego gościa. Jego zawsze trafiam.
Remember, cameras everywhere. Almost like Mr.
Tylko teraz, żebym go jeszcze trafił, to jest najlepsze.
Rubio feels a little paranoid sometimes.
Żebym ja jeszcze go trafił. Dobra, trafiłem go. Jest pięknie. Trafiłem go. Przepięknie, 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 przepięknie. Dobra. Lecimy. Ciekawe, czy będę miał elitę, czy nie. Tą elitarkę, tak jak to zawsze się mówi. No, więc dobra, lecimy. No dobra. O, dobra, dobra, dobra. Czy wjedziemy? Wjedziemy na spokojnie. Na spokojnie do góry. Na spokojnie wlecimy. Dobra. Teraz tutaj do góry. No dobra, więc tutaj trzeba teraz wejść jeszcze na to. O, dobra. Myślałem, że spadnę.
You Americans with your self-sufficiency, infiltrating private islands on your own.
Ale dobra. O, i tutaj sobie ja zawsze robię zawsze palnik.
In Russia, we bring friends, and our friends bring bags.
No więc lepiej zawsze, ja robię zawsze lepiej palnik.
More bags, more money in bags. Products next time, yes?
No, palnikiem na przykład mi się robi troszkę, no lepiej. Dobra, najpierw to najpierw ładujemy to, a później to drugie.
By the way, don't worry about leaving space in your bag for main objective.
No więc lecimy.
I have crafted special compartment for it.
Lecimy, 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 lecimy.
Cushion, of course.
O, już mam pół torby. No to no, lecimy dalej, żeby to zrobić. Jak to zrobimy, no to No to będzie git, jak to zrobimy. No dobra. No i teraz chyba doładuję sobie tymi pieniędzmi tutaj, co są.
It pays to be selective with your looting. If it is too heavy, it will slow you down, perhaps too much.
O, dobra, no myślałem, że się przewalą te beczki, już nie wyjdę stamtąd. Ale okej, dobra. Teraz tym tutaj muszę odjechać. Odjechałem, dobra. Jest dobrze. Nie, nie, tutaj też muszę znowu palnikiem, o. Dobra. Palnikiem przepalę. No i tutaj teraz tylko tutaj pieniądze. Inaczej hajs. Ładujemy, ładujemy. No to na razie z tych dodatkowych mamy 415, a tak jak mi mówiłem tam dodatkowe cele to miałem 1 670 000, 1 670 000. No więc dobra, lecimy do tej mojej łódki i już płyniemy do tej rezydencji.
Back in the side saddle, huh, Capitan?
Jest?
You know, I think Mr.
Gdzie jest?
Rubio is best thing that ever happened to us.
O, tutaj jest ta łódka, no.
And we are worst thing ever happened to him, huh?
No dobra, to lecimy, ale chcę zobaczyć, czy będę miał elitarkę. Bo nie wiem. Jak robiłem ostatnio te napady na Cayo Perico, no to tak. To było takie, było 16, albo to było 16:01. I to były takie minimalne, a od 15 minut już jest, jak ma się po tego, poniżej 15, to ma się elitarkę. No ja miałem tak 16. Raz mi się zdarzyło zrobić elitarkę, ale to było już na szybkim speedzie. A tutaj spróbuję tak na tym takim szybszym speedzie, ale to tak. No ale to tak tutaj płyniemy sobie.
The things in this man's vault, huh? Mr. Rubio is one man international black market, and we are his financial crisis.
Dopłynę sobie na spokojnie i tam. Tam później będzie. Przejście też mam łatwe, bo już sobie zawsze, już mam taki obmyślony plan zawsze na przejście, taki plan przejściowy, gdzie przejść i tak dalej. No więc ja zawsze wchodzę tutaj tym kanałami odpływowymi. O nie, Jezus, oj, sorry. No, sorry. <laughs> Przypadkowo go tam uderzyłem. Jakiegoś tam gościa, więc lecimy dalej. Dobra, tutaj. O, chyba mocny skręt. Dobra, lecimy. Teraz tutaj. I raczej będzie chyba...
O nie, ale jestem trochę, no trochę jestem tak daleko. O nie, o nie, moja postać. Dobra, o, mam tą. Do oddychania mam. Oddycharkę. Dobra, o i teraz muszę przeciąć kraty.
Okay, next stop.
Ja już robiłem kilka razy ten napad na Cayo Perico. I zawsze tutaj tym panelem, tym odpływowym kanałem przechodziłem. No. Więc lecimy. Do tego akurat tymi zielonymi liniami akurat tutaj jest porobione, więc widać co, gdzie i jak trzeba zrobić. Dobra, jest git. Lecimy. A tych oddycharek to ja mam aż 20. Więc lecimy.
Excellent.
A nie wiem, czy mówiłem, czy nie, bo główny cel to jest rubinowy naszyjnik.
Did I ever tell you about the sewers in my hometown? It was there I first decided to join the Navy.
On miał wartość miliona.
Perhaps it will have the same effect on you. We will see. Off you go.
No. No a ja akurat sam tego nagrywam, więc nie wiem, tak. Zobaczymy, ile będzie na koniec. Jestem ciekawy. Ale teraz to przejście będzie takie. Chyba, no chyba, no najgorsze. No. Żeby nikt nie wykrył mnie, bo ktoś już mnie wykryje, to już będzie słabo. A tak to... O dobra, już tutaj jest klucz, ale to tak jakby były dwie osoby.
Well, judging from the lack of terrified screams, I will assume you made it through the uncharted tunnel and into the den of strung-out militiamen.
To jest dobre na dwie osoby akurat. A muszę tego trafić, bo jak tego trafię, to jest przepięknie, dobra.
Good. Things are going according to plan, huh?
Tego na wieży nic mu zawsze mu nie robię, tą kamerę muszę strzelić, dobra, bo wtedy tracę czas, a tak to już lecę i spróbuję może zrobić tą elitarkę, ale to ja tam nic nie obiecuję, bo
Now, let's see what he has for us in the vault this time. Watch out for the Mr. Rubio's personal bodyguards. They patrol this area. They all know every soldier on the island. Them you cannot fool, no matter what you are wearing.
nic nie obiecuję, bo nie wiem co tam, co i jak, to nie wiem, co z tą elitarką. No ale tak to spróbuję, chociaż się poświęcę. Tych dwóch typów, no to robi się szybko. O nie, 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 nie.
Remember, there is a cliff here.
Dobra, jest git, jest git, jest git, lecimy dalej.
It is an attractive alternative to being captured alive.
Co? O nie, ta kamera musi się odwrócić. Czemu tak mi dało tą kamerę? O nie, kamera, odwracaj się. Ty się jak najszybciej. Dobra, kamera się... Kamera to tam nic praktycznie. Dobra. Teraz ciekawe, który to będzie ten ochroniarz. O nie, bo ten akurat już poszedł sobie. O nie, Jaguar. Nie, to jest Pantera chyba. O nie, ten nie ma.
Czyli ten będzie miał na dole. O nie, teraz będzie słabo trochę. No czyli nie przejdziemy. Dobra, trzeba poczekać za każdym. No, schodzę na moje magiczne miejsce. Dobra, zdążę go trafić na szybcioro. Dobra, przeszedł? Jest, dobra, on miał. Jest, dobra, on miał, on miał, on miał.
Do not give up on a locked door. Why not ask a guard nicely for the key?
Dobra, tego bossa to na razie nic mu nie będę robił, może później. Może później go tam zastrzelę, może później. A to może. No i teraz hakowanie. Hakowanie. Ukradnij rubinowy naszyjnik. Hakowanko. To jest akurat łatwe hakowanie, ja lubię to hakowanie. Ogólnie innych to nie lubię. Ale to jest akurat raczej
Another fingerprint scanner here. Okay, standard procedure with the two.
git. Bo tylko trzeba...
Cycle through the fragments and match them up to the target print.
O nie, zapomniałem, bo to trzeba tylko trzy poziomy, no. To jest akurat fajne. O już. Już skończyliśmy hakowanie. No i już skończone i lecimy dalej. Lecimy. Dobra, tych tutaj nie możemy wejść, no ale tutaj oczywiście jak najbardziej możemy wejść.
Did it work? We must be close now. And here we are.
I tą przecinarkę plazmową mam, więc tutaj przecinarką plazmową będziemy to ogarniać.
Again. Now for the delicate part. The glass case, bulletproof, shatterproof. You will need the plasma cutter, and you will need to be very careful.
I trzeba spuszczać. O, tak parę razy, tak nie wiem, 3-4 razy tak trzeba porobić i no 3-4 razy i no i mamy.
You know, once in the Baltic Sea, the submarine was so cold the plasma in my plasma cutter froze. And somehow it's still overheated.
I jeszcze trzeba do tego drugiego, do gabinetu
Oi, you will have trouble sneaking out with this necklace.
wejść.
It is visible from space, I think.
No nie, bo tutaj idzie ten boss.
From what I can tell, they have sealed the drainage pipe.
Ho. On idzie chyba na dole.
You will need another way out.
On idzie na dole, czemu? Dobra, niech idzie sobie na spokojnie, ja mu nic tutaj. Czy raczej nie chcę, żeby mnie wykrył ktoś.
Extra guards just arrived. Be careful.
Dobra, już po problemie. Po problemie, jak ja to mówię, bo to jest boss.
Remember, there is always time for some last-minute shopping before takeoff.
Więc raczej by był problem. No a to jest boss, więc by był problem później z nim. O, a akurat ten idzie z powrotem. Akurat się trafił taki piękny moment. Ja uwielbiam. O, i tutaj. Ło, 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 ło.
Headshot. Tak, a ja mam tego buga, nie wiem, czy ktoś jeszcze też go ma, że tutaj nie ma tego brzucha, czy no coś w tym stylu, że nie ma tego brzucha, a teraz tego typa. I wtedy będę mógł już wejść sobie do tego gabinetu. I teraz jeszcze tutaj, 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 proszę, proszę, proszę. Dobrze, jest git, jest git, jest git, lecimy dalej. Lecimy dalej. No już tutaj mamy proste wejście. Zabieramy to. Otworzymy safe. Ciekawe, ile nam da. Ciekawe. To dało nam jakieś powyżej 80 tysięcy. No. Powyżej 80 tysięcy. A ja już nie zbiorę nic. Więc dobra, wychodzimy. Wychodzimy i... Bo to jest bez, a to jest z tłumikiem. Dobra, no to lecimy. A o nie. Aha, dobra. Tutaj sobie zeskoczyłem. Dobra, jest dobrze. Ten teraz pójdzie, ale on musi pójść tak daleko, daleko bardzo. Jak on pójdzie tam daleko, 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 to ja dopiero wtedy, jak on będzie już się tam nawijał, to ja dopiero, jak on będzie się odwracał, to ja dopiero go mogę go dopiero wtedy tam tego strzelić do niego. Dobra, już się nawija. Dobra, jest dobrze. Lecimy. Dobra, bo już mamy czyste, czyste pole, czyste pole. Dobra, zdążę się włączyć? Jest, dobrze, zdążyło się włączyć wszystko. O, teraz ta animacja. Bo czasami się nie włącza ta animacja i później wykrywają i wtedy wszyscy później atakują. Taki rage to jakby. O, tutaj jest ten exit. Wychodzimy teraz. Teraz już ucieczka. Ja tam mam zawsze na tym północnym doku, ale ja wam pokażę, jak ja robię inaczej jeszcze. O, ja robię jeszcze inaczej, bo ustawiłem sobie ucieczkę na północnym doku, ale ja robię inaczej, więc zapraszam. Popatrzcie, o, RTP, zapraszam, popatrzcie. O nie, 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 żeby się teraz nie wywalić. Ło, i robię skok do wody. Profesjonalny skok. Teraz muszę nie w tą stronę, tylko właśnie w tą. O nie, bo tutaj są te bomby, ale ja tylko nich przepływam i nic się nie dzieje. Co ja chciałem, tak. Pod wodę. Włączę to.
I think you may have broken him.
I tak, czy my płyniemy dobrze? My w tym kierunku nie, my musimy trochę odbić w tą, ale zobaczcie teraz, czy... No i tak możemy, albo nie, albo tak. No i teraz to już płyniemy tak cały czas do końca. Teraz fajnie. Prawie mamy 1 500 000 łupu. 1 500 529 dolarów. O, i tutaj już nas szukają już.
Warning! Looks like Mr. Rubio is getting back in his helicopter, just like last time.
No. Więc helikopter teraz mnie poszukuje, a ja już uciekam i to tam działa na... Ogólnie to działa na takie, że płyniecie na jakiś bardzo daleki, nie wiem, dystans albo inaczej bym to nazwał, na dalszy teren, o, płyniecie i nagle macie, włącza się wam animacja, że tego, że od razu się tam zaczyna się włączać animacja, że tam zakończyliście napad i tak dalej. Ja chcę zobaczyć, czy będę miał elitarkę. O, coś czuję, że nie będzie. Coś czuję, że nie będzie tej elitarki, elity. Coś czuję, że nie będzie, nie będzie, nie będzie, coś czuję. Ale to się okaże. Teraz sobie tylko płyniemy prosto. No bo teraz sobie tylko prosto muszę płynąć. Jeszcze chwilę tak popłyniemy. Tak popłynę jeszcze trochę i nas od razu włączy się animacja i zakończymy napad. <laughs> Zakończę już napad i będzie super. <laughs> Ten rubinowy naszyjnik to on nie jest tak, no aż tak dobry. Bo najgorsza chyba z tych napadów to tutaj jest chyba, no nie wiem, no tequila. Bo ona chyba jest 900 tysięcy chyba. Bo nie wiem, nie jestem upewniony, ale to chyba jest ta tequila. A tutaj jeszcze jest ten rubinowy i później dopiero obligacje. Ten diament. No więc dobra, płyniemy. No więc płyniemy, płyniemy. Szybciej, szybciej, szybciej GTA. <laughs> No więc płyniemy dalej.
O, dobra. Dobra, już się zmienił kursor. Znaczy nie, że się zmienił kursor, tylko już mi zniknął, żebym uciekł z Cayo Perico. Więc to już jest chyba... Już jesteśmy przy końcu, już chyba przy krawędzi. No i to już jest. Już się włącza animacja. <laughs> Więc już się zbliża koniec. Chcę zobaczyć, czy... Ja zobaczymy jeszcze tutaj. A więc ile o? No więc ja dziękuję za oglądanie odcinka. Siema, cześć. Na razie.